Drodzy rodacy, nadejszła wiekopomna chwila. W dniu dzisiejszym zakończył się pewien ciężki okres naszego życia, a mianowicie korona dzieciaki wróciły w końcu do szkoły. Więc wielkie brawa dla pana Czarnka i Niedzielskiego. To właśnie dzięki wam, chłopaki, jesteśmy teraz tu, gdzie jesteśmy, czyli w dupie. A przyszłe pokolenia dzięki swej nieuce będą dla was jeszcze łatwiejsze do kontrolowania. Więc jeszcze raz serdecznie dziękujemy i brawa. Brawa panowie, dobra robota. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego dziękujemy panu Niedzielskiemu, prawda? Albowiem mogłoby się wydawać, że jeżeli chodzi o wydarzenia z naszej przyszłości, to zdecydowanym liderem w tej dziedzinie jest pan Krzysztof Jackowski, którego serdecznie pozdrawiam. Jednak dzięki swej stacjonarnej nauce i niezbadanej wiedzy ekonomicznej, którą posiada właśnie pan Niedzielski, potrafił zapowiedzieć on już ponad 2 tygodnie temu, że piąta fala niespodziewanie spadnie i po prostu się będzie wykańczać, a jeśli zejdziemy z przypadkami poniżej 10 tysięcy notowań dziennie, to zdejmie nam wszystkie zaostrzenia. Dodatkowo w tym samym okresie minister Czarnek poinformował nas, że tydzień wcześniej dzieciaki wrócą do szkół. Czyli korona dzieciaki, które do szkoły miały wrócić dopiero 27 lutego, mogły wrócić do tej szkoły już dzisiaj, 21 lutego, a stało się to w tej samej sytuacji, to znaczy w tej samej sytuacji, w tym samym czasie, w którym, bo to właśnie dzisiaj, stało się to, co przewidywał pan Niedzielski, czyli ilość przypadków sięgnęła poniżej 10 tysięcy, więc pan Niedzielski jest albo bardzo dobrym jasnowidzem, albo jest dobry w ekonomię, nie? I w matematykę w ogóle, tak. Jakoś tak. Moglibyśmy to nazwać całkowitym zbiegiem okoliczności i przypadkiem, że dzieciaki wróciły do szkoły wtedy, kiedy planował pan Czarnek. W tym samym czasie okazało się, że przypadki spadły do poniżej 10 tysięcy, o czym wspominał pan Niedzielski. Czy to był przypadek? Nie sądzę. Przypadkiem moglibyśmy to nazwać, gdyby zdarzyło się to pierwszy raz, ale pan Niedzielski już nieraz pokazał, że staje na wysokości zadania i doprowadza ilość dziennych zanotowań do liczby, której się od niego oczekuje. Brawo! Tak więc, jak już mówiłem, zakończyła się w naszym życiu pewna ciężka epoka. Mutant jest w odwrocie. Już nie trzeba się go bać, trzeba iść na wojnę. Tłumnie! Kurczę, ale ostatnio piździ jak w Kieleckim. A w ogóle to skąd wzięło się to powiedzenie? Czekaj, sprawdźmy.
Dworzec PKP w Kielcach jest od lat przedmiotem drwin w całej Polsce. Określenie piździak w kieleckim na dworcu zna cała Polska. Pozdrawiam wszystkich Kielczan, czy jak to tam się mówi.
Na krawędzi. Subskrybuj, udostępniaj, oglądaj.
Ja się nazywam Łukasz Podstawka, a wy się znajdujecie w mojej kanalizacji na krawędzi, gdzie jak zawsze przedstawiam informacje, o których lepiej nie mówić. Lepiej nie mówić ze względu na czerwonego cenzora, który skutecznie zaklęciem demonetyzacji ucina mi zasięgi. Ale ja się nie poddaję i walczę do ostatniej kropli krwi. A teraz bez zbędnego pierdzielenia, czyli zaraz po tym całym zbędnym pierdzieleniu, póki mam internet, a w zasadzie póki mamy prąd, bo wyobraźcie sobie, że w sobotę w naszym kraju doszło do zaciemnienia, a w zasadzie do blackoutu już takiego zapowiadanego parę miesięcy temu. Co ciekawe, cała historia zaczyna się w Zielonej Górze. W Zielonej Górze w sobotę rano doszło do blackoutu. Chwilę przed godziną 6 rano w wyniku silnych porywów wiatru doszło do awarii zasilania. Prądu nie ma w całej Zielonej Górze, Sulechowie oraz okolicznych miejscowościach, podały lokalne portale. Prezydent miasta przekazał po godzinie 10, że udało się częściowo przywrócić zasilanie, wciąż jest jednak wiele utrudnień. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa poinformowało, że w związku z wichurami bez dostaw prądu jest około 364 tysięcy odbiorców. Energetycy informują, że tam, gdzie doszło do zerwania linii i zniszczenia słupów energetycznych, usuwanie awarii może potrwać nawet do kilku godzin. No i co, naprawdę wam to niczego nie przypomina? 2 lata temu, a dokładnie 4 marca 2020 roku, nastąpił pierwszy przypadek mutanta w Polsce. Dodatkowo pacjent zero, zlokalizowany, zamieszkały w Lubuskim, trafił do szpitala, zgadnijcie gdzie? W Zielonej Górze. Przypadek? No nie wydaje mi się. W dodatku media wtedy cały czas straszyły mutantem, a teraz czym straszą? Fajny komentarz znalazłem pod tym artykułem, poczekajcie chwilę. Nie powinni w mediach używać angielskich zapożyczeń typu blackout, bo jeszcze wyborcy PiSu z Black Friday pomylą. Ale to było złe. W każdym razie blackout w Zielonej Górze zaistniał przez silne podmuchy wiatru, które w dalszym ciągu możecie podziwiać za oknem. Więc nie ma powodu do paniki, możecie być spokojni, nie ma to nic wspólnego z trudnymi sprawami u naszych wschodnich sąsiadów. No chyba że te silne podmuchy wiatru są skutkiem wykorzystania amerykańskiego systemu do kontroli pogody HAARP, który powstał na bazie notatek Nikola Tesli, które zostały Po jego odejściu z tego świata wykradzione z jego mieszkania przez FBI. A teraz Stany Zjednoczone wykorzystują system HAARP do swoich celów na Nie no, sorry, trochę się zagalopowałem. Serio tak było. A tak w ogóle to zastanawiam się, czy czasami nie oderwać się od tej całej polityki i tych całych zaistniałych w życiu naszym codziennym spraw i czasami nie nagrać takiego materiału na przykład o Nikoli Tesli. Ale o tym jeszcze pomyślimy. Ja osobiście, jeśli chodzi o trudne sprawy na naszej wschodniej granicy, spróbuję zachować taką wstrzemięźliwość w wypowiadanych przeze mnie kwestiach. Nie będę tutaj snuł żadnych domysłów, ponieważ jeszcze jest za mało informacji i nie chciałbym siać propagandy, którą media mogą rzucać zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, więc się od tego wstrzymam. Znaczy wiecie, media są przepełnione tymi informacjami z naszej wschodniej granicy, więc łatwo tam coś wyszukać, ale ciężko mi zdecydować, co spośród szumu informacyjnego, który można znaleźć właśnie w zasadzie na wielu portalach, byłoby realne i miałoby faktyczne skutki dla naszego kraju. Bo nie chciałbym, jak już przed chwilą powiedziałem, powielać propagandy ani z jednej, ani z drugiej strony, a jak czytam te wiadomości, to w zasadzie jedni nadają na wschodnich naszych sąsiadów, a drudzy na naszą pomoc zza oceanu. Negatywne wieści, więc sami się wypowiedzcie, co o tym wszystkim myślicie. Zostawcie w komentarzach. Ja już tam poczytałem parę waszych komentarzy w tych kwestiach, więc ja już się na ten temat nie wypowiadam, bo nie jestem ekspertem. No, a w ogóle za trudnymi sprawami na naszej wschodniej granicy przemawia wiele czynników i w zasadzie, jak myślę, opłacałoby się to wszystkim, jednej i drugiej stronie, tylko nie nam, no i w zasadzie Ukrainie też by się nie opłacało. A skoro już jedną nogą wszedłem do tego szamba, to chociaż tak w skrócie tylko przelecimy przez nagłówki tych wiadomości. Popatrzcie. Do Doniecka przybyli najemniole, czyli tak zwane zielone ludziki, którzy mają przeprowadzić, i tutaj takie bardzo brzydkie słowo na Z się pojawia, więc go nie powiem. Wciąż trwają manewry na Białorusi, póki co nie ma żadnych informacji o ich zakończeniu. Szef Pentagonu dalej chce wzmacniać wschodnią granicę NATO i w razie potrzeby przyśle nam kolejne mordy do wykarmienia w ilości nawet kilku tysięcy. Joey nadal twierdzi, że Władek podjął już decyzję o zbiorowej imprezie u naszych wschodnich sąsiadów, a z kolei rzeczniczka MSZ Rosji twierdzi, że chyba go pojebało i kłamie jak z nut. Według niej planowane wyburzanie budynków cywilnych za pomocą urządzeń militarnych w Donbasie odbyło się ze strony ukraińskiej, a Moskwa dzisiaj ratuje tamtejszą ludność cywilną. Jakby nie było, wszyscy chcą nadmuchać tą sprawę jak balon, żebyśmy żyli cały czas w takim strachu, a dzięki czemu mogli dalej poddawać się kontroli przez naszych polityków. A podczas gdy my tu gadu gadu, w całym kraju wysiadł numer alarmowy 112.
Na krawędzi. Subskrybuj, udostępniaj, oglądaj.
W całej Polsce od godziny 12 występują problemy z działaniem centrów powiadamiania ratunkowego. Ostatnia godzina to problemy w całym kraju. Obecnie żadne centrum nie działa prawidłowo. Mamy nawet informację, że w pewnym momencie w całej Polsce zalogowanych było tylko kilku operatorów. W niektórych ośrodkach operatorzy w ogóle nie mogą się zalogować do systemu. Wynika to z informacji, jakie operatorzy z całego kraju przekazują między sobą. Osoby dzwoniące informują, że próbują się dodzwonić od nawet półtora godziny. Wynika to z informacji zamieszczonych na portalu. Czas dodzwonienia się na 112 wynosi przynajmniej kilka minut, a w niektórych ośrodkach operatorzy 112 nie mogą zalogować się do systemu. Zalecane jest przygotowanie bezpośrednich numerów do najbliższego komisariatu policji, jednostki straży oraz dyspozytorni pogotowia ratunkowego. W sytuacji kryzysowej, gdy pomoc będzie konieczna, w przypadku długiego oczekiwania na 112 najlepiej zadzwonić bezpośrednio do lokalnych służb ratunkowych. Dzisiaj to już chyba nic mnie nie zdziwi. Nie dość, że pogodę mamy jaką mamy, czyli piździ jak w Kieleckim, to nawet jeżeli coś się stanie, to raz, nie dodzwonisz się na numer alarmowy, dwa, nawet jeśli dodzwonisz się na numer alarmowy, to raz, nie wiadomo czy przyjadą, a dwa, nawet jeśli przyjadą, to raz, najpierw będą chcieli zrobić ci test na mutanta, a dwa, kuźwa, co ja w ogóle pierdzielę? Bez sensu, incepcja, czy jak? Przejdźmy do waszych komentarzy. Zobaczmy, co za perełki dzisiaj mamy. Przejdźmy do pierwszego komentarza. Ludzie jakby byli mądrzy i nie chcieliby zniewolenia, to na nikogo by nie zagłosowali, a że mamy bydło w państwie, to wiemy jak to się skończy. Czyli pisiory albo platformersi, dalej nie mamy wyboru. Na co wskazują sondaże, o czym być może wspomnę na naszym następnym filmie, bo tam też znalazłem parę fajnych ciekawostek. Przejdźmy do drugiego komentarza. Polecam film pana Bolesława Zarębskiego Politycy na YouTube. Tak się składa, że sprawdziłem sobie ten film. Ja nie znam się na tym, co oni tam wyprawiają, ale tam jakieś medium rozmawia z obcymi cywilizacjami i przez właśnie tego samego medium jakiś starszy gościu rozmawia z Jarkiem Kaczyńskim. To też brzmi tak trochę śmiesznie. Może wyjaśnij mi, o co tam dokładnie chodzi, żebym nie brał tego za jakąś formę żartu. Przejdźmy do następnego komentarza. Co to kuźwa ma być? Agitacja na Konfederację jak zwykle. Tutaj cienkie poparcie, zatem coś trzeba robić. Poziom beznadziejny, <laughs> jak i partia. Hejka. Agitacja na Konfederację. Znaczy się pani Beata i pan Grzegorz to raczej Platformersa albo pisiory. Norma, czyli według was nie chcielibyście nawet, żeby Konfederacja doszła. Znaczy według mnie ja nie głosowałbym na nikogo z tego rządu, głosowałbym na ludzi, którzy jeszcze nigdy, ale powiadam nigdy w Sejmie nie byli i nie są umoczeni albo nie mają jakichś powiązań z obecnymi politykami na przestrzeni lat. A z tego, co popatrzeć sobie można na zdjęciach, to i Korwin był od w cholerę lat, to już ponad 30 lat w tym Sejmie, i Tusk, i Kaczyński, i jakieś Gowiny, i inne takie tam, no wszyscy już byli w tej polityce i wszyscy się dobrze znają. Razem ze sobą, kurczę, mogliby konie kraść, jak można na niektórych zdjęciach popatrzeć. Także ja się do wyborów ogólnie waszych też nie mieszam, jak chcecie, głosujcie sobie na kogo chcecie, tylko że szaleńcem jest ten, kto głosując ciągle na te same partie spodziewa się innych rezultatów, prawda? I z tym głębokim, przepraszam, przemyśleniem was dzisiaj zostawiam. Czekajcie, przełączę obraz, żeby ładniej to wyglądało. Tak więc pamiętajcie, ludziska, ja was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Listę obecności zrobię sobie już na następnym materiale, już nie będę teraz wariował. No, tak więc dotrwaliśmy tymi wielkimi krokami do końca materiału. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu hashtag nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Czy jakoś tak. Dajcie znać, jak macie jakąś inną taką alternatywę dla tego całego straszenia nas. Jak nie jednym, to drugim, bo wyszliśmy dopiero co z tego mutanta, wchodzimy teraz w jakiś stan, kurde, niemalże z 39, więc i też, kurczę, mimo takiej zaawansowanej technologii, rozwoju mediów i tak dalej, tego wszystkiego, dalej informacje mamy takie strzępkowe i komu mamy wierzyć? Powiedzcie mi w komentarzu, komu mamy wierzyć? Czy mamy wierzyć na przykład ludziom Władka i tym, co oni tam wypisują, że oni wcale nie szykują się na nic, tylko po prostu sobie ćwiczą tam i zaraz wracają na Hawirę? Czy mamy wierzyć naszym sojusznikom zza wielkiej wody, którzy, no nikt tu nie jest bez winy, no nikt. My podczas drugiej wojenki, jak to tam by było ładnie nazwać, żeby cenzor mnie nie ocenzurował, zostaliśmy po prostu sami sobie, sami sobie i nikt nam nie pomógł, wszyscy się od nas odwrócili, a pomoc nadeszła w zasadzie jak już nie była potrzebna, a my sami do ostatniej kropli naszej krwi walczyliśmy, znaczy walczyliśmy, no to nasi przodkowie walczyli, ja nie o taką Polskę nic nie robiłem, nie? Dobra, nie będę was tutaj zanudzał, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym wszystkim myślicie i widzimy się w kolejnych materiałach. Adie!